Siemanko, witam wszystkich 700 obserwujących oraz te kilka osób, które klikną w link na fejsie, ale obsa nie zostawią, widzę was. 13 kwietnia, Gniezno, rozpoczęcie sezonu, piękna pogoda, setki motocyklistów i zapraszam na film. Ruszamy z naszych pięknych okolic powiatu kolskiego. Ja, Wojtek i Darek. Na naszych stalowych rumakach, no dobra, po części też plastikowych. Przed nami plus minus 120 km drogi, znaczy przygody. Po nieciekawym tygodniu 20 stopni jest dla nas niczym jak lato. Na drzewach robi się powoli zielono, piasku na asfalcie po zimie coraz mniej, a to zwiastuje częstsze przelewy z portfela do baków naszych maszyn, ale w zupełności mi to nie przeszkadza. Dziś też testujemy interkomy, a w zasadzie to Darek jedzie pierwszy raz ze swoim nowym nabytkiem ze stajni Cardo. Komunikacja ze sobą w trakcie jazdy jest nie tyle co przyjemna, ale przede wszystkim bezpieczna. Ostrzegania o zalegającym piasku czy kamykach na łuku oraz o możliwości wykonania manewru wyprzedzania, aż po planowanie przerwy na zrzucanie zbędnego balastu. Po rozprostowaniu naszych 4 liter i wypiciu kawy dopadł mnie mały psikus. Chcąc ograć okoliczne jeziora z lotu ptaka, zwanego dronem, mój iPhone postanowił zaprotestować i nie chciał się połączyć z aparaturą. Mówię spoko, luz, mam jeszcze drugi telefon, który służy mi jako nawigacja. Ale telefon jest, lecz kabla USB-C na USB-C brak. Na szczęście dziś musiałem wstać prawą nogą i trafiłem na niedzielę handlową. Biedniejszy o parę złotych monet, ruszamy już prosto do celu. Wujek z Ameryki podpowiada, że będziemy na styk, więc nasze średnie spalanie od tej chwili zaczyna tylko szybować w górę. Wywalczyliśmy trochę zapasu, by zjawić się przed 12 na rynku, ale cały misterny plan wiadomo gdzie. Motocykle na rynek poruszają się tak, jakby się nie poruszały. Brak ruchu powietrza wywołuje na asfalcie ścieżki płynu chłodniczego z kilku maszyn. Ech, nie tak i pewnie ich użytkownicy planowali rozpocząć sezon. Udało nam się na chwilę przewietrzyć głowy i następnie udaliśmy się na miejsce docelowe imprezy. Piękna pogoda, przez to ogromna frekwencja. Zapewne zaskoczyły organizatorów i trzeba im wybaczyć małe błędy w organizacji. A teraz pozostawiam Was z widokiem maszyn, czasem mojego palca w kadrze, ale proszę o wybaczenie, ponieważ w tym momencie prowadziłem na TikToku live'a z tego wydarzenia.
Wiem, wiem, nie pokazałem zapewne 80% maszyn, jakie tam były, ale od jakiegoś czasu sloty rozpoczęcia czy zakończenia traktuję jako przystanek na trasie. Ale jeśli ty bądź twoja zabawka załapały się na filmiku, daj znać. Dzięki wielkie też dla kilku osób, które rozpoznało mnie, moje moto i podbiło pogadać. Naprawdę to fajnie motywuje do robienia i wrzucania materiałów. Tymczasem zbieramy się w stronę domu, robiąc przystanek w Kruszwicy, by wrzucić coś na ząb. Cała droga, czyli w moim przypadku 310 km, przebiegła bez większych przygód aż do kontroli kawałek przed domem. Lecz wszystko skończyło się na sprawdzeniu uprawnień. Dzięki za oglądanie, wytrwanie do końca i za suba, którego mam nadzieję klikniesz. Do zobaczenia już niedługo, być może na rozpoczęciu w Licheniu czy Uniejowie. Cześć!